Dzień dobry. Chciałem powiedzieć kilka słów, bo rozpocząłem w tym roku współpracę z Apartments Possession. Mój lokal został właśnie wzięty pod pieczę pana Tomasza i jestem bardzo zadowolony z tej współpracy, gdyż zostałem potraktowany bardzo profesjonalnie. Apartament został sprawdzony pod kątem użyteczności do krótkiego wynajmu, zostały wprowadzone udogodnienia i wszystkie te elementy zostały zaproponowane właśnie przez pana Tomasza, który zarekomendował, w jaki sposób i co zmienić, żeby jak najlepiej apartament się wynajmował. I rzeczywiście widać tego efekty. Apartament został, pomimo tego, że nie jest w samym centrum Gdańska, wynajmuje się praktycznie cały czas. Współpraca jest bardzo przejrzysta, wiemy, w jaki sposób się rozliczamy, kiedy są rozliczenia. I jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. A najważniejsze to zostało zdjęte z moich barków odpowiedzialność za prowadzenie tego biznesu, więc gorąco zachęcam, bo podejście jest bardzo indywidualne, można porozmawiać, dowiedzieć się tego wszystkiego, a co najważniejsze, skorzystać z profesjonalnej obsługi. I widać tego efekty na Bookingu i na innych portalach. Więc rekomenduję i warto rozpocząć współpracę. Dziękuję.